Witam bardzo serdecznie. To będzie odcinek troszeczkę innego typu, znaczy niby innego, ale niby jednak nie. Okej. Nie jestem na tym koncie, na którym powinienem być w tym momencie. Okej. Szybkie przelogowanko. Zobacz. Jest. 100 monet, no way. 25 kredytów, dostałem 10 gemów. I star drop. Także małe zakupy były zrobione. Karnet, tylko odpalę sobie dźwięk, bo ten dźwięk jest super. Dobra. I który mamy stage? O kurde. Okej. Okej, a więc jesteśmy już na 32 stage'u. Wow, mamy jeszcze trochę tych questów. Dobra, te questy się tam porobi w międzyczasie. Czy ja mam skipy? Mam skipy. Pousuwam sobie questy na te. Na rankedy, bo nie chcę mi się grać rankedów. Gaz, nie lubię gasem grać. Nara. Nie lubię, nie umiem. Czemu ja mam 3 misje na Larry'ego i Loriego? To od Byrona sobie wywalę, to od... To tu, o, duelsy są spoko. I znowu Larry i Lori. Czemu ja na Larrym i Lori mam tyle questów? 4 questy na Larrym i Lori, wow. Nieważne. <clears throat> Nagrody za darmo najpierw. I kupiłem sobie jeszcze 5000 blingu. A więc no... Jeszcze trzeba kupić skina. Dobra, na szybko jeszcze dźwięk odpalę. Nie dało mi drugiej nagrody codziennej. No ale... Nie wiem, może ich nie ma. Nieważne. 3, nie, to jest 2,5 tysiąca blingu. Emotki. Czy emotka? Ale fajna. Kredyty. Mam maksymalny bling. Aha, max 7000. Dobra, dawać mi. Okej, jestem już w skinach. Zazwyczaj mam dylemat sobie kupić, ale tym razem jest to prosty wybór. Kupuję Nightmare Sandiego. Prosty. Mega chciałem tego skina. Jest on przepiękny. Także w końcu go sobie mogę kupić.
Fear the Fang.
Dobra. A jeszcze, no dobra, założę sobie tego Sandy'ego, bo ten skin jest tak ładny. Miałem tego niebieskiego, on sam w sobie jest ładny. Ale dobra. Czy ta emotka się rusza? Jezu, zapomniałem, że mam takie fajne animacje. Czekaj. O kurde, typie. Dobra. Let's go. 100 blingu. 2,5 tysiąca monet. Emotka kolejna. Spoko. 100 kredytów. 100 blingu. 20 gemów. Emotka. Punkty mocy. 2,5 tysiąca. 100 kredytów. Znaczy 100 blingu, 100 kredytów. Emotka. 1000 monet, 100 blingu, 100 kredytów, emotka. 20 gemów kolejne. 100 blingu. 1000 monet, spray. Kredyty. Blink. 1000 punktów mocy. Mam 11 tysięcy punktów mocy. Teraz tak, dobra, wszystko co nie jest star dropami sobie podbieram najpierw i to zostawię na koniec. 200 kredytów, 100 blingu, 30 gemów kolejne. Ile mam gemów w tym momencie? 80, wow. Emotka. 2000 monet. 100 blingu kolejne i kolejne 200 kredytów. Ja po tym karnecie będę miał kita na 100%. <laughs> No to bardzo łatwy wybór. 1000 kredytów. To jest przyjemny widok, nie?
Thrilled to be here.
O, jeszcze mnie nie stać na tego kita. Nieważne, będę miał 69 postaci, jak odblokuję sobie tego kita. Wow. No i teraz kilka star dropów zostało. Rzadki. Rzadki. Pewnie tak wszystkie będą rzadkie. Rzadki. No ale content. Trzy rzadkie, jeden bardzo rzadki. No ale ten tytuł to jest <laughs> jeden z głównych powodów, dla którego w ogóle kupiłem ten karnet. Dobra, założę sobie tego Sandiego tutaj.
Nap time.
Ja nie mogę, jakie to jest potężne. Dobra. Wydaje mi się, że to będzie na tyle z tego odcinka. Chociaż może pójdę i sobie jeszcze porobię te questy.
Ale musiałem wyłączyć dźwięki, bo już mnie denerwowały. Porobię jeszcze questy, jakie tutaj mam i zrobimy opening wszystkiego tego, co mi zostało tam jeszcze. Okej, no to pogram te. A, w ogóle. Mogę sobie ulepszyć jakąś postać. Mogę sobie wymaksować jakąś postać. Znaczy, na pewno Colette mam w planie sobie. O, ja mam Mastery do odebrania. Na pewno mam w planach Colette sobie wymaksować, ale nie wiem, czy chce mi się to robić teraz. I na pewno będę chciał wymaksować tego Kita, jak go odblokuję. Ewentualnie kupić sobie hiperdoładowanie do Edgara, ale to jest taki, nie wiem, może z jednej strony też średni pomysł, <clears throat> bo jakby to powiedzieć. A czy no ja Edgarem gram okazjonalnie, albo jak mam questy, albo jak robię jakąś dobrą rangę na rankedach. Także mało gram Edgarem, także w sumie nie wiem, czy Hypercharge byłby mi jakoś bardzo potrzebny. Też z jednej strony mógłbym sobie wymaksować Sandy. Skoro mam już tego potężnego skina, też mógłbym zacząć. Czyż dobra, na te monety coś się tam wymyśli. To jest mój team. Let's go. Szczerze nie wiem, czy ja to po prostu pominąłem, tego nie zauważyłem, czy o co chodzi. Ale nie wiem, otwórzmy sobie to. Także, no dobra, naklejka, czy może pin, emotka, o. 2000 monet, blink, 200 kredytów i dwa star dropy mityczne. Dajcie kredyty, proszę. Lili! <laughs> Dobra, łatwo. Na, dobra. 20 blingów, spoko. Stać mnie już na Kita, ale mam w tym momencie 69 postaci. Kit będzie moją 70. postacią. No chyba, że kogoś trafię. Ło, mam <laughs> 10 tysięcy monet. Nie, dobra, maksuj sobie Colette. Ja nie wiem, który jest lepszy. Ja szczerze tego używam, jak gram sobie ze znajomymi, nie? Tylko jak grę dla znajomych gram, albo jakieś tam turnieje, to zazwyczaj tego używam. Ja nie wiem, to wygląda dobrze. Ależ. Dobra, kupię sobie to. Ja nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, jak są z niej dobre te. No, ona ma mało życia. Znaczy, no może nie mało, ale nie ma jakiegoś potężnego tego życia. Także kupię sobie tarczę. I może damage? No, damage sobie kupię.
Dobra, resztę sobie zostawię na kita. Na wymaksowanie kita. I teraz tak. Za dwa stage będę miał kolejne gemy. Także to jest naprawdę dobry ten. Dobra oznaka. Okej, kilka misji naraz zrobiłem, zobaczmy, ile dostanę tych stage'ów. A, idealnie dwa na gemy, także szybkie odbieranko. 110 gemów na moim koncie i star drop rzadki. Okej, nie wiem. Postaram się tego kita dobić normalnie. Nie, ty! O, to chociaż trochę długo już jeszcze tych kredytów mam. Ale na pewno już do końca karnetu, bo tutaj widać, brakuje mi 270, a tutaj będę miał tutaj 400 kredytów z karnetu jeszcze będę miał, także kita sobie na spokojnie odblokuję. Dziękuję za oglądanie. Pa.